Znajdujemy się w Bytomiu. Za chwilę hokeiści Polonii zagrają kolejne ligowe spotkanie z Podhalem Nowy Targ, a my rozmawiamy z prezesem bytomskiego klubu. Nasza rozmowa spowodowana tym, że są marzenia niektórych radnych w Częstochowie, aby powołać drużynę hokejową. Na razie 4 miliony złotych przeznaczone na zadaszenie lodowiska jako pierwszy krok. No i tak bardzo prosto, bardzo dla laika powiedzmy w największym skrócie, jakie są koszty utrzymania takiej drużyny hokejowej, poczynając najpierw od samego hokejowego sprzętu.
No, jeśli myślimy o kosztach utrzymania drużyny pierwszoligowej czy ekstraklasowej, zalecenia PZHL-u są takie, że budżet musi być minimalny 2 miliony złotych na sezon. Więc na pewno każdy klub ma taki budżet i tu trzeba się z tym liczyć, że to nie są małe pieniądze. Jeśli chodzi o sprzęt sportowy, ubranie bramkarza na poziomie ekstraklasy to jest od 8 do 10 tysięcy, zawodnika troszkę mniej, 3 do 4 tysięcy. Kij hokejowy kosztuje w przedziale od 500 do 1000 złotych. No to z tego, co mówię, to widać, że to nie jest tani sport. Także tu <clears throat> my w Bytomiu akurat bardzo dobrze współpracujemy z miastem. Miasto bardzo nam pomaga w utrzymaniu drużyny, no dlatego przychodzi nam to trochę łatwiej.
Utrzymanie hali, utrzymanie obiektu, powiedzmy sobie o tym coś więcej, no bo to na pewno też jest olbrzymi koszt sam w sobie.
No jak tu już wspomniałem, bardzo dobrze współpracujemy z miastem. Właścicielem naszego lodowiska jest Ośrodek Sportu i Rekreacji w Bytomiu. Wynajmujemy obiekt, szatnię, lodowisko właśnie od Ośrodka Sportu i Rekreacji po bardzo preferencyjnych cenach. Także tu kolejny ukłon w stronę miasta.
Hokej w Polsce, z tego co ja kojarzę, będąc z Częstochowy, gdzie drużyny nigdy nie było, to kilka, kilkanaście klubów głównie na południu Polski. Pana zdaniem da się to przeszczepić na grunt, gdzie wcześniej zainteresowania nie było? Pytam właśnie też o kibiców, czy to jest dość hermetyczne środowisko.
No, ja jestem wychowany w Bytomiu, tak? Od najmłodszych lat jestem związany z hokejem. Najpierw grałem w hokeja praktycznie prawie 30 lat. No teraz jestem prezesem klubu. Ciężko mi powiedzieć, czy w Nowym Mieście idzie zaszczepić miłość do hokeja. W Bytomiu jesteśmy tego nauczeni, no kochamy ten sport, także nie wyobrażam sobie, żeby go nie było, ale myślę, że jeśli ludzie poznają ten hokej, to na pewno się też tak zakochają w nim.
Tak mówiąc do kibiców, którzy tego sportu nie znają, jakimi słowami, w jaki sposób tak spróbowałby ich pan najbardziej namówić do przyjścia na hokej, do przychodzenia na taflę? Do zobaczenia meczu hokejowego może w Bytomiu, bo to najbliższy ośrodek Częstochowie.
No jeśli bym miał kogoś przekonać, no to na pewno musi przyjechać, zobaczyć hokej. No polska telewizja różnie ten hokej pokazuje. <clears throat> Przeważnie z jednej z dwóch kamer. Zachęcam do oglądania TVP Sport, gdzie jest hokej NHL. Tam na pewno ten sport się spodoba, jest to najszybsza gra zespołowa, tak? Czyli bardzo wiele akcji, bardzo dużo bramek, bardzo zmiennych sytuacji, nieraz i brutalny hokej, bo gra się ciałem, zdarzają się bójki na lodzie, także trzeba przyjść po prostu osobiście na halę i zobaczyć ten hokej.
Powiedzieliśmy sobie jeszcze o szkoleniu, a podejrzewam, że to też olbrzymie koszta.
No tak, na pewno. My zajmujemy się prowadzeniem grup młodzieżowych. Mamy 9 grup młodzieżowych. W każdej kategorii wiekowej mamy zgłoszoną drużynę. Średnio jest w każdej drużynie po 20 zawodników. Na szczęście znowu ukłon do miasta, Ośrodek Sportu i Rekreacji zapewnia nam transport, opłaty sędziowskie i bardzo dużo rodzice jednak pomagają w ubiorze dzieci w sprzęt hokejowy.
Panie prezesie, tak już kończąc tą naszą dzisiejszą rozmowę, od wielu lat kojarzę, że Cracovia i GKS Tychy to są dwie takie drużyny, które no nie wiem nawet, czy się wymieniają mistrzostwami Polski, bo raczej zdecydowanie częściej trafia to trofeum do Krakowa. W tym sezonie Polonia Bytom dość wysoko, na czwartym miejscu. Powalczycie o medale w tym sezonie?
No przed sezonem zapowiadaliśmy niespodziankę. Chcemy być w półfinale, a jak będziemy w półfinale, to już jest wszystko możliwe.
Spotykamy się na meczu Polonii Bytom z Podhalem Nowy Targ. No i proszę nam powiedzieć, co sprowadza na hale hokejowe, co jest takiego najfajniejszego w tym sporcie?
No, dla mnie osobiście to, co mi się najbardziej w hokeju podoba, to prędkość, z jaką poruszają się hokeiści, kontakt bezpośredni między nimi, ta szybkość akcji z jednej, z drugiej strony pod bramką, jedną, za chwilę pod drugą bramką. To chyba mi się wydaje jest najlepsze w tym hokeju w całym.
A tobie co najbardziej?
Też ta prędkość akcji.
Okay.
Podoba mi się hokej i zobaczyłem tą grę NHL. Tą grę taką EA Sport, gra Reflecting to the Game, nie? No to w Polsce na Polonię Bytom.
A w Polsce od ilu lat pan chodzi na hokej?
Chodzę, ojciec mnie trochę zaraził Polonią i tak kibicuję.
No, przyczyną ogólnie to, że wygrywamy w hokeja, dobra drużyna jest i ogólnie zwiedzić stare śmiecie przyszedłem, nie? Zwiedzić tego i nie żałuję przyjść tutaj. Polecam każdemu kibicowi Polonii Bytom, każdemu polecam, żeby przyjść na hokeja, żeby było nas więcej zawsze.
A co jest fajnego w tej dyscyplinie sportu?
W tym, że ogólnie nie ma tak jak w piłce nożnej, tak? Że jest piłka tego, to jest tutaj drążek i jest ostra walka, tak? Idzie powalczyć o drążek.
4 miliony złotych w miejskim budżecie zapisane na zadaszenie lodowiska to jak widać dopiero początek długiej drogi do budowy drużyny hokejowej w Częstochowie.